Siema, z tej strony NeXu i witam was w drugim odcinku z Minecrafta. Pierwsza część bardzo dobrze się przyjęła i cieszę się z tego powodu, dlatego też drugi odcinek jest tak szybko. Kiedy wczytywałem mi się tutaj wszystko, zauważyłem to. Czy wy to widzicie? To się fajnie tutaj mieni, a tak naprawdę to jest normalny śnieg. Tylko że to jest na tyle daleko, że to się tak... <laughs> Śmieszne. Dobra, kiedy jeszcze nie włączyłem nagrywania, znalazłem gdzieś tutaj chodziła owca i udało mi się zrobić już łóżko. Jak widzicie, deszcz też przestał padać. No chwilę tutaj siedziałem jeszcze sobie, czekałem właśnie, aż zrobi ładniejsza pogoda. No i o kurde, no i już na start, no nie. Dawaj. Dobra. <laughs> Okej, okej, dobra. <laughs> Jakie spocenie było w ogóle. <laughs> Dobra. Myślę, że dzisiaj sobie pójdziemy jeszcze tam zobaczyć, jak tam to będzie wszystko wyglądało. Chociaż dostałem też jeden komentarz, że to miejsce jest w porządku. I zaproponowała mi ta osoba, a konkretnie Mariano Italiano Macarone. Jak, nie wiem, jakoś tak. Nie wiem, czy dobrze przeczytałem, jak nie, to przepraszam. Żeby nie budować, że to jest dobre miejsce, tylko żeby nie budować zwykłego domku, tylko tak jakby takiego hobbita w środku góry. I żeby było, żeby był taki, nie wiem jak to wytłumaczyć, jakby tutaj, nie? O to mi chodzi. Że tak w środku ściany. A wejście byłoby na przykład gdzieś tutaj na górze. Nie wiem, co wy o tym myślicie, dajcie znać. Słyszałem zombie. Czy one się tutaj serio respią? No. O, niedobrze. Dobra. Pozbyliśmy się gnojka. W sumie nie będę jeszcze jadł, bo nie będę sobie marnował. Dobra, to kość sobie wywalę i poprzepalam te... Chociaż dobra, wezmę ją, może się przyda na mączkę kostną, albo jak wilka jakiegoś znajdę. Dobrze, to ja sobie poprzepalam tutaj jedzenie. Mam 8 węgla jeszcze, znalazłem. No dobra. To przepalamy sobie jedzonko. Poprzepalam to i jeszcze to. I widzimy się za chwilę. Dobrze, właśnie skończyłem przepalać sobie jedzonko, jak widzicie. Okej, dobra, już się wystraszyłem, że nie mam schaba. Ustawiłem sobie też waypointa, bo będziemy jeszcze szukać innych miejsc na domek. Tutaj ustawiłem waypointa potencjalny dom. I po prostu będę to widział, nie? Jakbym nie znalazł nic lepszego, to po prostu się tutaj wrócimy. Mogę też usunąć. O, tutaj waypointy i mogę to sobie usunąć.
Więc jeżeli nie znajdziemy nic lepszego, no to po prostu usuniemy to i tyle, no. Nie ma co więcej gadać. Zobaczę jeszcze, jak jest na górze, bo nie zrobiłem tego w poprzednim odcinku. Może tam będzie jakoś lepiej. Lepiej niż tu. Więcej miejsca, o to mi bardziej chodzi. Bo widok raczej będzie ten sam, tyle że O! Zapomniałem, że mam tego moda w ogóle. <laughs> Myślałem, że rozwalę jeden... No. Kłodę. Jedną kłodę rozwalę. Ale jednak całe drzewo poszło. Czyli... O Jezu. Czyli dla mojej wiadomości nie muszę rozwalać pnia. Mogę gdziekolwiek drzewo uderzyć i się... A jak liść? Nie, liść nie, okej. No. Całe poszło. Ile mam tego drewna, masakra. Dobra, wspinamy się na górę. Poprzednio na nagraniu słyszałem, że strasznie klawiatury było moją słychać. Nie wiem czemu, naprawdę. Bo no, nie powinno być jej słychać. Ale no cóż. Tamtego już nie odwrócę. Dzisiaj postaram się jakoś ciszej chodzić, nie wiem. Okej, chyba już jesteśmy tutaj. Jest tutaj dużo drzew bardzo. Ale miejsca chyba tak samo mało. Jakbym je powycinał. Myślałem, że pójdzie, ale okej. Dobra, ile mamy tutaj miejsca? W sumie no to niewiele. Jakby to wyrównać? Nie no. Chociaż w sumie to miał nie być normalny domek, tylko taki w górze. Chwila. No, w sumie to jest tak niby płasko, ale nie wiem, czy nie za mało cały czas, no. No nie wiem, dobra, myślę, że powinniśmy po prostu, ja powinienem szukać dalej jakiegoś domku. Mówię, w razie czego, jak nie znajdę nic lepszego, to po prostu się tutaj wrócę. Ej! Słuchajcie, tutaj jest dużo miejsca. Po tej stronie. Tylko że gorsze jest to, że nie będzie takiego samego widoku już. Bym spadł prawie, Jezu. Ej, chwila, to jest woda. To jest bardzo ryzykowne. Dobra. No i jesteśmy. Na szczęście żyję. O, owca!
Dobra, fajnie. Ej, no, tu jest o wiele więcej miejsca. To na pewno. Ile owiec? Ile owiec? Ja cię. Kurde, to sobie drugie łóżko chyba zrobię. <laughs> Nie zrobię tego. Nie, no nie zrobię. No co, jeżeli coś fajnego wypadnie? No ale ten króliczek jest taki słodki. Nie, dobra, zostawiam go. <gasps> Koza! Masz dirta. <laughs> Zeżarł. Ej, no, to był mój drift. Znaczy drift! <laughs> Co ja gadam? Czym się go oswaja? Kością? Nie. Może mięsem? <gasps> O mój Boże! Jak go nazwać? Dobra, chwilę. Dajcie mi się zastanowić nad nazwą. Dobra, już wiem jak. Billy. Witaj, Billy. <laughs> No i mamy pierwszego zwierzaka. Ja. Nie spodziewałem się tego w dzisiejszym odcinku. O kurczę. No co? Słodziaku ty. Ale fajna kuska. <laughs> Naprawdę. O, i króliczek stoi. Dobra, ale to tutaj też jest... Tutaj jest według mnie trochę lepiej, bo mamy o wiele więcej miejsca. Ale widok jaki jest. Widok, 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 widok. Okej, tam jest lawa. Chwila, czy ja nie mam shaderów włączonych? Poczekajcie chwilę. O mój Boże, jaki ze mnie debil. No, teraz jest lepiej, zobaczcie. Nie włączyłem shaderów, ale jest mi wstyd. Billy! Kurde, ale super. Mamy kozę. <laughs> Dobra, widok miałem zobaczyć. Okej, więc tutaj mamy góry. Chwila, lepiej będzie w dzień, myślę, patrzeć. O, no właśnie. No właśnie. O, krowa. Dobra, to jakieś zwierzaczki są, ale to mniejsza z tym. Tam jest ten pagórek, jak ja to nazwałem w poprzednim odcinku. Są też grzyby.
Okej, tutaj mamy... Okej, to jest ładne bardzo. Okej, to jest woda chyba spada. Mi się wydaje. Nie, nie zrobię tego, no nie, no nie mogę, no nie, nie. Moje sumienie mi nie pozwala. Okej, tu jest serio ładnie. To jest ładne, naprawdę. Ta wyspa latająca. <laughs> Dziwne to jest. Jakby na tej wodzie to tak stało. Okej, tam mamy... Okej, to jest mega ładne, serio. Tam jest puszcza jeszcze. I kolejny biom śniegu. Strasznie dużo w tej okolicy tych biomów śniegowych takich jest. Tam to nic nowego nie ma. To jest dokładnie to, co stamtąd widzieliśmy. Tylko tutaj mamy jeszcze... No inny widok mamy. Po prostu okej. Wieśniak. Wieśniak zombie. Skąd on się tutaj wziął? <laughs> Dziwne. Ej, gdzie Billy? Billy? Gdzie jest Billy? O, tu jesteś, Boże. Weź mnie, nie strasz tak. Ej, on... W takim razie niedobrze, bo on za mną nie chodzi. Ja nie mam smyczy ani nic. Jak się robi smycz? O, no to na pewno sobie zrobię smycz. Mam 3 nicie tylko. A potrzeba 4. Jeszcze kuli szlamu. Skąd ja to wezmę? A, no tak, no na pewno. Mhm. No Billy, no Billy, Billy, Billy. Ej, czy on? Nie, okej. No to nie wiem, jakie mogę wziąć. Dobra, ej, ale myślę, że tutaj zostajemy, naprawdę. Tu jest ładnie. Ta zatoczka na dole. Dobrze, tam, no myślę, że tutaj zostajemy tak w sumie. Serio, mi się tutaj podoba, więc znacznik można usunąć, jak to się robiło. Tak, okej. Tak. Okej, myślę, że mieszkamy tutaj. Póki co nie będę się tutaj jeszcze budował, bo nie wiem, co wy o tym sądzicie, czy się tutaj budujemy, czy nie. No musicie dać znać, czy wam się tutaj podoba. Czy to była lawa, czy to był grzyb. Lawa. Dobra, kolejna lawa. Ale to dobrze, bo będziemy mieli łatwy obsydian. Jak mamy dwa zbiorniki lawy tutaj, to będzie można jakoś zrobić obsydian sobie.
Dobra, myślę, że czas zejść pod ziemię. Ja tutaj wiem, co zrobię, żeby mi Billy stąd nie uciekł. W ogóle powiedzcie, co sądzicie o tym imieniu, bo zawsze mogę jeszcze zmienić. Kurde, zawsze się mylę, jak tutaj to zbudować. A, no tak, to ma znaczenie, jakie jest drewno. To może stworzymy sobie takie ciemne. Takie. Okej, niech będzie. Czy tyle starczy? No nie, no nie będę mu robił. Okej. Nie wnikam. Dobra, 9 to jest według mnie za mało. Nie będziemy mu robili tak małego tego wybiegu, że tak powiem. Dobrze, Billy. Siedź tu. Siedź tu i się nie ruszaj. Co ty robisz z tą głową? Billy! Masz płotek, zjedz sobie. <laughs> Zeżar to. Dobrze, stwórzmy może skrzynię. I schowajmy trochę tego drewna, bo mam go za dużo, nie będę go ze sobą nosił ciągle. Naprawdę, muszę odłożyć tej parę rzeczy po prostu, no. Mam ich za dużo, zdecydowanie. Dobra, sadzonki to mogę... O Jezu, co ja robię? Sadzonki tej posadzę. Możecie też powiedzieć, czy odpowiada wam... Kurczę, czemu to się tak dziwnie bierze, jakby to było takie namalowane, nie wiem. Macie też takie wrażenie? Te drzewa na przykład. Nie wiem, dziwne, dobra. Mniejsza z tym. Tutaj mamy jeszcze zbiornik wody, więc no mówię, mega łatwy obsydian. Chociaż w sumie tam jest lawa. Jezu, gdzie ja idę? Przecież tutaj jest ta lawa. Mamy... Tutaj jest jezioro nawet! Ej! To jest bardzo dobrze. To bardzo dobrze to jest, bo będę mógł szybciej sobie schodzić. <gasps> O nie! No to jednak sobie teraz nie zeskoczę. Tam jest drugi! Tam są rekiny. A to jest płaszczka? No. O kurde. To chciałem powiedzieć, że sobie zeskoczę, nie? Będzie trzeba je powybijać kiedyś.
Bo ogólnie jak będę miał już tutaj na górze ten domek, to nie będę zawsze schodził w ten sposób, że po prostu sobie zeskakuję po górze w ten sposób, nie? Tylko będę chciał jakoś szybciej to przyspieszyć, więc będę sobie skakał do wody. Tyle, że mówię, muszę się pozbyć tych rekinów, bo będą mi mocno przeszkadzać tutaj. O kurczę. No niezbyt dobrze, <laughs> naprawdę niezbyt dobrze. Podkładam te rzeczy w takim razie. To jedzenie sobie zaraz przepalę, to mogę podkładać, jabłka też. Chociaż jabłka będę miał przy sobie, to zaraz zjem. Ziemię zostawiam. Dobrze, całe drewno odłożę. Kobla, wszystko podkładam może. Dobra, pyk. Więc tak, biorę ze sobą bruk. Myślę, że tyle starczy. Ziemię też. Dobra. Ziemię też tutaj biorę. Zaczyna już mnie trochę irytować. Czy do adopcji oddam? <laughs> Okej, drewna ze sobą wezmę trochę tego i trochę tego. Kość jakbym... Chociaż nie, niech będę miał kozę. <laughs> Może stworzę sobie to drugie łóżko w sumie. Nie. Zostawię sobie na coś innego. Jeszcze nie wiem na co, ale na coś na pewno. Dobra, w sumie tyle, co muszę ze sobą wziąć. Piecyk. Piecyk. Dobra, piecyk postawimy sobie tu. I musimy to przepalić. Dobra, to ja teraz będę szedł już pod ziemię, tak mi się wydaje. Muszę jeszcze sobie zrobić crafting. Skoro idę. No i poczekam, dobra, aż to się przepiecze i wezmę z sobą ten piec. Co będę tworzył drugi? Jak już i tak mam crafting, to dobra, już nie będę tworzył drugiego pieca. No idę pod ziemię, poszukamy jakichś surowców fajnych. Dobra, robię cięcie i widzimy się za chwilę. Dobra, ja już jestem w 100% gotowy. Zrobiłem sobie parę kilofów i jeszcze nowy mieczyk, bo ten już mi się kończy. Siekierki nie robiłem nowej, bo no i tak tam raczej pod ziemią nie będzie żadnego drewna. Łopaty miejmy nadzieję, że nie będę musiał używać. Dobra, ej. Tutaj jakbym skoczył, może nie będzie rekinów. Jak będą, to mam przesrane. Będę uciekał.
Zapada noc. To jeszcze poczekam chwilę. Nie będę... Chociaż... Co mi tam? Skaczę. Okej. Jezu, już myślałem, że to coś strasznego, ale mi... W ogóle z takiej odległości mi rybę znalazło, nie? Dobra. Skaczę, <laughs> robię to. O kurde. Proszę. Nie ma rekina, prawda? Nie ma, okej. Co to? Co to jest? O Boże. Mogłem jednak się przespać. Co jest? Co jest? Co jest? O kurde! Fuck, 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 fuck. Dobra, nie, koniec, koniec. Okej, dobra. Co to są za dźwięki, ja się pytam? Jezu! Nie chodzi mi o zombie oczywiście, tylko tam to coś. Nie wziąłem węgla, nie mam pochodni, brawo ja. Po prostu brawo ja. Nie stworzyłem sobie też waypointa, gdzie mam, kurde, domek. Dobra, stworzę tutaj, to będę daleko. Dom. Aha, <laughs> wow. Nowy waypoint. I dom. <laughs> Tak sobie zrobię. Dobra, i dam domek. No tak. Dobra. Dom, ale wyżej. Dobra. Będę musiał znowu podjaśnić w programie wam ekran. Pewnie nic nie widzicie teraz. Ja zresztą sam ledwo co widzę. Dobra, ja się teraz będę przez chwilę kopał. Myślę, że zejdę kawałek w dół. Jak będzie się coś działo, to po prostu się zobaczymy. Mamy węgiel! Moi drodzy, mamy węgiel! Udało się. Wygrałem życie. Miejmy nadzieję, że dużo. Żeby mi starczyło na, nie wiem, chociaż z 20 pochodni. Im więcej, tym lepiej w sumie. Okej, dużo jest tego węgla, na szczęście. Uff. Dobra, kopiemy, kopiemy, kopiemy. Bo w sumie już od razu stworzę z tego, co mam. <laughs> Wow, brawo ja. Po raz kolejny. Dobra, dużo jest tego węgla, na szczęście.
Okej, to chyba cały. O, i siekiera mi się skończyła. Ta, to cały. Cały węgiel. Już przeszedłem 24 metry do dołu. No. Więc no i jakoś długo się nie musiałem kopać. Nie wiem, dobra, nie biorę. Okej, czy będzie coś jeszcze może tutaj niedaleko? O, no i proszę bardzo. No i kolejny węgiel. Dobra, dobra. Nice. Na mapie widzę, że tam jest gdzieś lawa. To w tamtą stronę może pójdę. O, <gasps> żelazo mamy! Pierwsze żelazo! Tak? To tak, żelazo. Dobra, nice. Pierwsze żelazo w tej serii w drugim odcinku. Dobra. Ile metrów? 30 metrów do domu musiałem zejść. W sumie to trochę więcej nawet, bo tam do 3 bloki, czyli 33 metry musiałem zejść. Bo 1 metr to jest no, jeden blok. Więc 33 metry. I mamy żelazo. Ile? 1, 1, 2, 3, 4, 5, okej. 6, 6. Okej, no. Trochę mało. Nie powiem, trochę mało. No ale dobra, no cóż, zawsze lepiej te 6 niż w ogóle. Takie moje zdanie. Dobra, idę się kopać dalej. O mój Boże! O, czy wy to widzicie? Pewnie nie, bo nie zapaliłem pochodni. Ej, w sumie to podejrzane. Czemu tutaj jest tak pusto? W sensie, czemu nagle ja się kopię, a tu nagle jest taka wyrwa. <laughs> Taka dziura po prostu i tutaj są jakieś rzeczy. To wygląda podejrzanie. Po co mi crafting? Chodziło mi o piecyk, bo muszę przepalić to żelazo oczywiście. Dobra, <laughs> mamy redstone i złoto. Proszę państwa, co tu się dzieje, no? Ile metrów? 46. Dobrze. Nice, nice.
Zniknęło. Ej, przed chwilą jeszcze na mapie, gdzieś tam, pokazywał się taki jakby, nie wiem, co to było, jakieś dwie głowy, takie, troll to był chyba. Nie wiem, dziwne. Możecie sobie cofnąć filmik i zobaczyć, że tam był. Tam, gdzie teraz jest ta strzałka na mapie górna, to tam był. Tak, gdzie ta lawa jakby. Może się spalił chłop. <laughs> I co, wystraszyłem się tego! <laughs> Achievementa się wystraszyłem. Nie wierzę. Wystraszyłem się achievementa, no. Kill off. Tak, kill off, dobra. I złoto. Jeden. Dwa. Okej. Okej. Dużo złota. 8. Fajnie, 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 serio. Redstone. O Jezu, ale mało. Ale mało redstone'u. Dobra, idziemy dalej. Tak mi się wydaje, że nie ma sensu już tutaj dłużej siedzieć. I można iść dalej. Słuchajcie, właśnie wydobyłem kolejne sztabki, znaczy nie sztabki, tylko rudy żelaza. Jestem... Jak ja jestem głęboko? 50 tam jest? Czy 30? Nie, 50. Czyli 53 metry? Excuse me? Co? To... What? Ja już tak głęboko jestem? Dobra, to będziemy teraz kopali na 11... Na 11... Ne, nie potrafię się wysłowić. Tam, gdzie jest liczba chunków, jest 11, czyli tutaj. Tu się kopiemy. Szukamy diamentów. Jak zaraz się tutaj trafią diamenty, to ja po prostu nie wiem, co zrobię. Dobra, pokopię się przez jakiś czas, dopóki mi się ten kilof nie skończy. Jak po drodze coś znajdę, no to wtedy się zobaczymy. O mój Boże, nie wierzę! No way! <laughs> Nie! <laughs> To się nie dzieje, naprawdę. Nie! <laughs> No way! Ja tego nie ustawiam, naprawdę. Proszę bardzo. No nie mogę. Ile? O!
8 diamentów! Jakie kurde nawet zbroi nie ma. <laughs> Co tu się dzieje? Nawet nie zdążyłem kilofa jednego skończyć. Po drodze znalazłem jeszcze trochę redstone'u i żelaza, ale kurde, 8 diamentów w drugim odcinku, co się dzieje? Jaki fart! Ja nie mogę. Ej, ja się tutaj jeszcze kopię, może coś będzie dookoła. Ja! <laughs> 8 diamentów. Ej, ale jakim cudem w ogóle? Ja kurde w samej skórzanym korpusie chodzę. A diamenty mam. Co jest? Ktoś by się tego spodziewał. Czyli to był dobry wybór, żeby się kopać na 11 czankach. Yeah. Co jest w ogóle? Nie, no to jest niemożliwe. 8 diamentów. Nie wierzę w to. To jest chore. Chore. Ja naprawdę tego nie ustawiłem. To jest po prostu taki fart. Drugi odcinek są diamenty, co? Niektórzy to przecież jak robią jakieś serie, to przez, nie wiem, 10-20 odcinków nie mogą znaleźć diamentów, a ja w drugim znalazłem. Co się dzieje? Nie, to jest chyba najlepszy odcinek ever, naprawdę. Dobra, nic tutaj nie ma. Myślę, że już będziemy kończyć, bo już tutaj 39 minut materiału mam. Jeszcze to poprzecinam, to z pół godziny pewnie będzie tego filmu. Dobrze, więc z tym bardzo pozytywnym akcentem kończymy ten odcinek. Przypominam jeszcze, że na 100 subskrypcji jest konkurs na 40 zł na PaySafeCard. Wystarczy tylko dołączyć na Discorda, link w opisie. I na 100 subskrypcji zgłosić się do giveawaya, będzie na specjalnym kanale. Później po prostu podam szczegóły, jak i co. No więc subskrybujcie, tak, to jest najważniejsze, bo jeżeli nie subskrybujecie, to po prostu nie możecie wziąć w tym udziału, bo ja to będę weryfikował, jeżeli wygracie. Czy subujecie, czy nie. Zostawcie też łapkę w górę, to i im więcej będzie łapek, tym szybciej będzie następny odcinek. Ja sam jestem ciekawy, co się w następnym odcinku stanie. Tak więc siema.